Mamo, ile twój samochód ma wysokości?
Zaczęliśmy właśnie grać w grę. Czego jeszcze zapomnieliśmy?
Jeszcze masz.
Przestań. Wcale nie mam. <laughs> Czyli jak swoje wrażenia z podróży? Póki jeszcze nie ma tutaj totalnego syfu, ale jest totalne echo, to wam pokażę nasz apartamencik. Przed sekundą do niego weszliśmy. Tam jest Michałek. Jest całkiem spory, bardzo schludny. Chcesz się wypowiedzieć na temat naszego apartamentu?
Jeszcze go nie obejrzałam. Jakaś szafeczka. Co w niej znajdujemy się?
Nie no, ta szafka <laughs> troszeczkę XD jest. Pretty girl, trochę pretty comfortable.
Zagadka.
Nawet jest pralka, jakby ktoś mnie znowu ochlapał. Tu jest kibel, pierwszy pokoik, szafa i drugie łoże.
A o 10 już musimy stąd wypaść.
A mówię o tej pracy, bo ostatnio jak byłam we Wrocławiu, jechałam tam na studia, to idąc sobie na studia, miałam wynajęty apartament dosłownie jakieś 700 metrów. I idąc przez most, to było w zimie, to jest ważne. Była wielka chlapa, wielka śnieżyca. I ja idąc przez ten most, nieświadoma niczego, w słuchaweczkach, robi mi się nagle zimno i ja nie wiem, o co chodzi. Opowiadam historię z pralką.
A, to już to opowiadałam.
I się okazało, że autobus jechał i po prostu mnie całą od góry do dołu oblał. I oblał moją kurtkę, którą miałam no jedną, bo byłam tam na 3 dni może. No i w końcu nie poszłam na uczelnię, na którą specjalnie tam przyjechałam. I prałam w pralce, była niedziela, nie miałam proszku, więc zamówiłam przez Bolta. Dobrze, że jest teraz pralka i nie ma zimy. Przyszliśmy z Chili do Rathaus, a tu jest jakiś festiwal taki pod gołym niebem i jest tak ładnie, patrzcie. Leży sobie Chilusia, a ja leżę na takim czymś. Jest taki wielki ekran, a tu jest Rathaus, on jest taki ładny, tak mi się on podoba, serio. Ogólnie uważam, że Wiedeń jest śliczny. Wróciliśmy mleko cynamonowe. Idę spać i umyć się, bo jestem śmierdząca. Basen na łódce. Za ile byście wskoczyli? Jest nowy dzień. Ja wczoraj mega mało nagrywałam, bo po pierwsze byłam zmęczona, po drugie nie miałam rąk, bo cały czas Chili. Teraz mama przejęła Chili na chwilę. Tam idzie moja wycieczka. Tam gdzie idziemy nazywa się to Hundertwasserhaus. Byłam tam już, jest tam mega ładnie i wygląda jak coś zaprojektowanego przez Antoniego Gaudiego. Jest pięknie. Prawda, mamo? <laughs> No, a tutaj oczywiście Wisła. Chilusia, nasza mała podróżniczka. Wszystkie ploteczki z Wiednia nam powie. To może nie jest jakieś mega zachwycające, ale mnie mega jarają takie rzeczy. Jest dokładnie. Nie chcę. Zjedliśmy i było naprawdę cienkie.
You want anything else? Or?
No, no. Everything fine.
Because five people, two drinks is normally everything. Because, sorry.
You have to take more because okay, I bring you. Yeah, it's okay. But normally we have to take more because five places and only two cappuccino.
But only two people want to drink.
Huh? Yeah, okay. It's okay. This time is.
Był przed chwilą u nas pan i powiedział, że to jest nie okej, że zamówiliśmy tylko dwie kawy.
50 tysięcy opinii.
What the fuck? I że powinniśmy zamówić więcej. What the fuck? Okej, wracając. Uważam, że jak się wejdzie do randomowej knajpki w Warszawie, to jest lepiej niż jedna z bardziej polecanych w Wiedniu.
Autonomii.
Idziemy dzisiaj na wieżę widokową. Mama mi w ogóle dała jakąś matkę. Bo ja zapomniałam swojej, bo zapomniałam całej kosmetyczki. Jestem fanem tego koloru.
Nic ci nie poradzę.
Czemu mnie śledzisz? Dałam chili mamy, a chili <laughs> na dwa kroki. W zimie możecie sobie zobaczyć. Zapraszam. Zapraszam też do subskrypcji. Też tutaj byliśmy.
Jakaś manifestacja.
Nie mam pojęcia, co to jest. Idziemy gdzieś, gdzie Kasia chce i Maciu, bo jest tam Italian Brainrot Clicker. Okay. To Labubu. To są real Labubu, czy to jest Lafufu?
Nie. La fufu.
Lafufu, yeah! Bez kitu wyglądają jak Lafufu. Ile mają? 7, 8, 9. Znalazłam zakończenie tęczy. To jest jakaś wieża, gdzie jest taras widokowy i tam jest chyba taka zjeżdżalnia w chmurach, ale nie wiem, czy ona jest przeszklona. Wydaje mi się, że tak, ale nie jestem tego pewna, nie cytujcie mnie. Moje pow. Wielkie to jest. Rower ci jakiś rozjedzie, hallo. <laughs> Jakie fajne.
Jest.
Hey, can we get to the top? Myślicie teraz, że jestem na pięknym tarasie widokowym? Jak coś robi, nieważne. Lekki wiaterek. Myślałyśmy, że chcemy jechać na górę, ale się okazało, że jednak chcemy jechać na dół. Makes sense, right? Jest zjeżdżalnia, z której Maciuś zjeżdżał. Dzisiaj zostawić. Chili, chili. So pretty. Tutaj dosłownie wasze nogi o tako się dygają. Nie dość, że jest zimna, to jeszcze straszne. Jeszcze jak masz lęk wysokości, to już w ogóle. Jak ci się podoba, mamo?
Zimno mi, ale pięknie.
Czekaj, bo nie to kliknęłam. Miałam przez chwilę... Uuu, jak się trzęsie. Miałam przez chwilę zawał, bo myślałam, że mi się światełko zepsuło. A tego bym nie przeżyła, bo to jest moje ukochane światełko i jeszcze jest różowe. Ale patrzcie, co mam! Będę pierwszy raz w życiu jeść corn doga. To jest corn veggie dog z cheddarem w środku podobno.
Myślałam, że będzie się ciągnął. Tak wygląda w środku. Wow, spada. Nie spodziewałam się też, że będzie miał cukier na sobie. What the hell? To jest patyka. Mega dużo jest tego ciasta. Smakuje mi to. Nie jest to jakieś wow.
10 na 10.
Zamówiliśmy sobie po kawusi Apfelstrudel. Oczywiście jest następny dzień. Ja jestem mega spuchnięta jak zwykle. Maciuś, recenzję serniczka.
10 na 10.
Wiesz, poddał się.
Naprawdę dobry.
Siedzimy w kawiarni, która podobno ma ile? 73 lata, tak? I już gadaliśmy o tym, że mamy wrażenie, że tutaj wszystko jest takie stare i wszystko reklamują właśnie, że ma 100 lat. Dosłownie do czego nie wejdziecie, to ma 70 lat. Próbujemy.
Wczoraj chyba było lepiej.
Spoko, ale dla mnie trochę za słodkie. Smakuje jak taka Charlotte, nie? Tylko u nich się to nazywa Apfelstrudel. Nie pamiętam, jak ta katedra się nazywa, ale jest piękna. Cineczko moja kochana. Czyli się za bardzo nie podoba Wiedeń, bo tutaj jest mega betonoza. Nie widać tutaj zbyt dużo piesków. Jak będziecie kiedyś w Wiedniu, to zapraszam was do mojego butiku. Tutaj dosłownie wszędzie mają te kaczki. Te kaczki są nawet w takich mega prestiżowych sklepach, jak tutaj z biżuterią. Macie biżuterię za 1200 euro i obok taką gumową kaczuszkę. Jak byłam poprzednim razem w dniu w lecie, to właśnie sobie też kupiłam taką kaczuszkę. Cute one są. Fajne. No. Dla piesków biżuteria. Byłam zakupić sobie bubble tea. Bubble tea. Ja się tam bardzo chciała, bo zobaczyła, że jest cherry flavor, wiśniowy smak. Jest to dobre, dla mnie trochę za słodkie, no ale pani była bardzo miła, więc w sumie whatever. Dla mnie jak ktoś na kasie stoi miły albo ogólnie jakiś kelner, to jest plus 10 do experience i zawsze jakoś wszystko lepiej smakuje. Więc bądźcie mili dla swoich kelnerów i nie jeździcie konikami, tak jak tutaj to robią. Nie dla wykorzystywania koników. Popatrz.
Lody dla Cilusi.
Co ty tam masz?